Andrzej Słowik szedł ulicą Piotrkowską w Łodzi, wracając z próby w Teatrze Wielkim, gdzie przygotowywał się do jutrzejszego występu w operze Toska. Zimowy wieczór był mroźny, a elegancki płaszcz kaszmirowy chronił go przed przenikliwym wiatrem. W dłoni trzymał skórzaną teczkę z nutami i tekstami, w kieszeni telefon, który co chwilę wibrował od wiadomości od menadżera, dziennikarzy i kolegów z branży. Był znużony intensywnymi próbami, ale jednocześnie podekscytowany zbliżającym się występem. Jutrzejsza Toska miała być szczególna. Pierwszy raz od pandemii teatr miał być wypełniony do ostatniego miejsca, a bilety zostały wyprzedane w rekordowym czasie. Jego interpretacja Cavaradossiego była chwalona przez krytyków, a prasa muzyczna spekulowała o możliwych nominacjach do prestiżowych nagród. Myślami zajęty nadchodzącym występem, nie zauważył początkowo postaci siedzącej na schodach starej kamienicy. Dopiero gdy usłyszał cichy głos wzywający jego uwagę, zatrzymał się i spojrzał w kierunku źródła dźwięku. Na schodach siedział mężczyzna w wieku około 50 lat, owinięty w zniszczoną kurtkę i stary koc. Jego twarz nosiła ślady wielu trudnych lat, głębokie zmarszczki, nierówną brodę, oczy zmęczone życiem. Mimo oczywistej biedy i trudnej sytuacji, w jego postawie było coś, co przykuło uwagę Słowika. Pewna godność, sposób mówienia, który sugerował wykształcenie i kulturę. Bezdomny siedział z opuszczoną głową, ale kiedy Andrzej się zatrzymał, podniósł wzrok i ich oczy się spotkały. W tym spojrzeniu było tyle głębi i desperacji, że tenor poczuł, jak serce mu się ściska. Mężczyzna odchrząknął i powiedział słowa, które miały zmienić życie obu mężczyzn. Przepraszam, że przeszkadzam, ale nie jadłem od 3 dni. Czy mógłby pan... Andrzej Słowik zatrzymał się, wyraźnie poruszony tym, co usłyszał. Zwykle przechodził obok bezdomnych z mieszaniną współczucia i bezradności, czasem zostawiając kilka złotych, ale nigdy nie angażując się w dłuższą rozmowę. Tym razem było inaczej. Coś w sposobie mówienia tego człowieka, w jego godności mimo trudnej sytuacji, sprawiło, że tenor nie mógł po prostu odejść. Bezdomny, który przedstawił się jako Marek, mówił z wykształceniem i kulturą, która zdecydowanie nie pasowała do jego obecnej sytuacji. Nie prosił agresywnie o pieniądze, nie narzucał się, nie próbował wzbudzić litości dramatyczną opowieścią. Był po prostu bardzo głodny i poprosił o pomoc z prostotą, która dotknęła Andrzeja bardziej niż jakiekolwiek błaganie. Słowik usiadł obok niego na schodach, ignorując fakt, że jego drogi płaszcz może się zabrudzić. Zapytał Marka o jego historię, o to, jak znalazł się w tak trudnej sytuacji.
Odpowiedź była długa i bolesna. Utrata pracy w bibliotece miejskiej z powodu cięć budżetowych, potem długa choroba, która pochłonęła wszystkie oszczędności, eksmisja z mieszkania, rozpad rodziny, która nie potrafiła poradzić sobie z jego problemami. Marek był niegdyś bibliotekarzem, człowiekiem książek i kultury. Uwielbiał muzykę klasyczną, znał na pamięć fragmenty oper, potrafił cytować poetów. Jego erudycja i sposób wyrażania się zrobiły na Słowiku ogromne wrażenie. Było w nim coś, co łączyło obu mężczyzn: miłość do sztuki i kultury, zrozumienie piękna, które istnieje niezależnie od materialnych okoliczności życia. Podczas tej rozmowy Andrzej zrozumiał, że Marek nie jest stereotypowym bezdomnym z problemem alkoholowym czy narkotykami. Był po prostu człowiekiem, któremu życie zadało zbyt wiele ciosów naraz, a system społeczny okazał się niewystarczający, by go podtrzymać w trudnej chwili. Po godzinie rozmowy na zimnych schodach Andrzej Słowik podjął decyzję, która zszokowała zarówno jego, jak i Marka. Zamiast dać mu pieniądze na jedzenie i odejść z czystym sumieniem, zaproponował coś zupełnie innego. Zapytał Marka, czy nie chciałby pójść z nim do domu na kolację. Bezdomny patrzył na niego z niedowierzaniem, myśląc, że to żart lub jakaś forma protekcjonalnego współczucia. Ale Andrzej był absolutnie poważny. Wyjaśnił, że jego żona przygotowuje zawsze za dużo jedzenia, że dom jest duży i ciepły, że po prostu nie wyobraża sobie, żeby zostawić go na ulicy w taki mroźny wieczór. Marek początkowo odmówił, tłumacząc się swoim wyglądem, brakiem odpowiednich ubrań, obawą przed zrobieniem złego wrażenia na rodzinie słynnego tenora. Ale Andrzej był nieustępliwy. Powiedział, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od tego, co ma na sobie, ale od tego, kim jest w środku. Przez następne 15 minut Słowik przekonywał Marka, używając argumentów, które sam siebie zaskoczyły. Mówił o samotności, którą czasem czuje pomimo sławy i sukcesu. O tym, jak rozmowy z wykształconymi, interesującymi ludźmi są dla niego bardziej wartościowe niż plotki towarzyskie z branży rozrywkowej. Wyjaśnił również, że jego żona Anna, która była psychologiem, zawsze mówiła mu o ważności pomagania innym nie tylko finansowo, ale przez prawdziwe zaangażowanie i zrozumienie. Teraz miał okazję wcielić w życie te zasady, które do tej pory były tylko teoretyczne. W końcu Marek zgodził się, ale postawił warunek. Chciał się wcześniej umyć i jakoś uporządkować. Andrzej zaproponował, że zatrzymają się w najbliższej aptece po artykuły higieniczne, a w domu Marek będzie mógł skorzystać z łazienki i może którychś z jego ubrań. Droga do domu Słowika była dla obu mężczyzn niezwykłym doświadczeniem.
Andrzej pierwszy raz w życiu szedł ulicą z bezdomnym, nie kryjąc tego przed innymi przechodniami. Niektórzy ludzie patrzyli na nich z zaciekawieniem, inni z dezaprobatą, ale tenor ignorował te spojrzenia, koncentrując się na rozmowie z Markiem. Okazało się, że bezdomny miał niesamowitą wiedzę o muzyce klasycznej. Znał szczegóły biografii kompozytorów, potrafił analizować struktury oper, rozumiał niuanse różnych interpretacji. Jego ulubioną operą była właśnie Toska, a gdy dowiedział się, że Andrzej jutro występuje w głównej roli, jego oczy zaświeciły się entuzjazmem, którego nie widział w nich przez całe miesiące. W aptece Andrzej kupił wszystko, czego Marek mógł potrzebować. Szampon, mydło, żel do golenia, szczoteczkę do zębów, dezodorant. Obsługa apteki wyraźnie była zaskoczona tym nietypowym zakupem i towarzystwem, ale Słowik zachowywał się naturalnie, jakby nie było w tym nic niezwykłego. Po drodze Marek opowiadał o swojej przeszłości. Był magistrem filologii polskiej, przez 20 lat pracował w bibliotece miejskiej, prowadził spotkania z autorami, organizował konkursy poetyckie, był lokalnie znaną osobą w środowisku kulturalnym Łodzi. Jego upadek był stopniowy. Najpierw cięcia etatów w bibliotece, potem choroba, która wymagała długiego leczenia i rehabilitacji. Kiedy wrócił do zdrowia, jego posada była już zajęta, a wiek i długa przerwa w pracy sprawiły, że trudno było mu znaleźć nowe zatrudnienie. Oszczędności szybko się skończyły, kredyt hipoteczny stał się nie do spłacenia, a rodzina stopniowo się od niego odwróciła, nie radząc sobie z jego problemami finansowymi i psychicznymi. Najbardziej bolesne było dla niego to, że przestał być postrzegany jako osoba, a stał się problemem społecznym, statystyką, kimś, kogo należy unikać lub w najlepszym przypadku obdarzyć jałmużną. Dom Słowików był elegancki, ale przytulny. Dwupiętrowa willa w spokojnej dzielnicy Łodzi, otoczona ogrodem, który nawet zimą wyglądał zadbaną. Kiedy Andrzej otworzył drzwi kluczem, poczuli zapach domowego obiadu i ciepło, które uderzało z wnętrza domu. Anna Słowik, żona tenora, wyszła z kuchni, żeby go powitać. Była to kobieta w średnim wieku, o ciepłym uśmiechu i łagodnych oczach, które zdradziały jej zawód psychologa. Kiedy zobaczyła męża w towarzystwie Marka, jej twarz nie wyraziła szoku czy dezaprobaty, ale zainteresowanie i współczucie. Andrzej przedstawił Marka jako swojego nowego znajomego, który przejdzie trudny okres i potrzebuje ciepłego posiłku i miejsca do uporządkowania się.
Anna powitała gościa z naturalną grzecznością. Zaproponowała mu korzystanie z łazienki na parterze i przyniosła czyste ręczniki. Podczas gdy Marek się mył i golił, Andrzej opowiadał żonie o ich spotkaniu i swojej decyzji. Anna słuchała z uwagą, czasami przytakując, czasami zadając pytania. Jako psycholog rozumiała mechanizmy, które prowadzą ludzi do bezdomności i wiedziała, że prawdziwa pomoc to nie tylko jedzenie czy pieniądze, ale przywrócenie godności i poczucia wartości. Przygotowała dodatkowe nakrycie do stołu i podgrzała kolację. Marek wyszedł z łazienki niemal nie do poznania, ogolony, umyty, w czystej koszuli, którą pożyczył od Andrzeja. Wyglądał jak ten bibliotekarz, którym kiedyś był, a nie jak bezdomny z ulicy. Podczas kolacji rozmawiali o literaturze, muzyce, teatrze. Marek okazał się fascynującym rozmówcą, który potrafił analizować sztukę z głębią i erudycją. Anna zauważyła, jak jej mąż ożywia się w obecności kogoś, kto naprawdę rozumie jego pasję i może rozmawiać o niej na wysokim poziomie. Anna Słowik przygotowała dla Marka pokój gościnny, dając mu czyste ubrania i zapewniając, że może zostać tak długo, jak będzie potrzebował. Marek przyjął to z wdzięcznością, ale też z pewną niezręcznością. Nie był przyzwyczajony do takiej bezinteresownej dobroci. Tej nocy żadne z nich nie spało dobrze. Marek leżał w ciepłej, wygodnej kołdrze po raz pierwszy od miesięcy, ale nie mógł uwierzyć w to, co się dzieje. Bał się, że to sen, że zaraz się obudzi z powrotem na mroźnej ulicy. Jednocześnie czuł, jak w nim budzi się nadzieja, którą myślał, że stracił na zawsze. Andrzej i Anna rozmawiali do późnej nocy o tym, co się wydarzyło. Anna, z perspektywy psychologa, wyjaśniała mężowi mechanizmy bezdomności i to, jak ważne jest nie tylko materialne wsparcie, ale przywrócenie człowiekowi poczucia wartości i miejsca w społeczeństwie. Mówili o tym, jak łatwo jest stać się niewidzialnym w społeczeństwie, jak szybko człowiek może przejść od normalnego życia do całkowitej marginalizacji. Anna opowiadała o pacjentach, których znała, ludziach wykształconych, inteligentnych, którzy przez splot nieszczęśliwych okoliczności znajdowali się na ulicy. Andrzej zastanawiał się nad własną odpowiedzialnością jako osoby publicznej i człowieka sukcesu. Czy ma obowiązek pomagać innym? Czy jego komfortowe życie zobowiązuje go do większego zaangażowania społecznego? Do tej pory jego filantropią ograniczały się głównie do symbolicznych kwot przekazywanych na cele charytatywne. Teraz po spotkaniu z Markiem zrozumiał, że prawdziwa pomoc wymaga osobistego zaangażowania, czasu i emocji. Nie wystarczy przeznaczyć część dochodów na cele społeczne. Trzeba być gotowym na prawdziwe spotkanie z drugim człowiekiem. Oboje zgodzili się, że chcą pomóc Markowi nie tylko przejść przez trudny okres, ale odbudować jego życie w dłuższej perspektywie.
Następnego ranka Marek obudził się wcześnie, przyzwyczajony do życia na ulicy, gdzie każdy dzień zaczynał się przed świtem. Przez chwilę nie pamiętał, gdzie jest, potem wszystko do niego wróciło. Wstał cicho, żeby nie budzić gospodarzy i spojrzał przez okno na ośnieżony ogród. Kiedy wszedł do kuchni, Anna już przygotowywała śniadanie. Zaproponowała mu kawę i zapytała o plany na dzień. Marek wyznał, że nie ma żadnych konkretnych planów. Od miesięcy jego jedynym celem było znalezienie jedzenia i ciepłego miejsca na noc. Anna jako psycholog rozumiała, że przejście z życia na ulicy do normalnego funkcjonowania wymaga czasu i wsparcia. Zaproponowała Markowi, żeby został u nich kilka dni, żeby się zorientować w sytuacji i pomyśleć o przyszłości. Andrzej dołączył do nich na śniadanie, opowiadając o swoich planach na dzień, próby w teatrze, spotkanie z dziennikarzami, przygotowania do wieczornego spektaklu. Zapytał Marka, czy nie chciałby pójść z nim do teatru i zobaczyć kulisy przygotowań do Toscy. Oczy Marka zapłonęły entuzjazmem. Nie był w teatrze od lat, a możliwość zobaczenia przygotowań do jednej z jego ulubionych oper była jak spełnienie marzeń. Jednocześnie martwił się o swój wygląd i to, czy będzie odpowiednio wyglądał w tak eleganckim miejscu. Andrzej rozwiał jego wątpliwości, pożyczając mu garnitur i zapewniając, że w teatrze będzie traktowany jak jego osobisty gość. Anna dodała, że kultura powinna być dostępna dla wszystkich, niezależnie od ich aktualnej sytuacji życiowej. Podczas śniadania rozmawiali o planach krótko- i długoterminowych. Anna zaproponowała pomoc w przygotowaniu CV i poszukiwaniu pracy. Andrzej wspomniał o znajomościach w instytucjach kulturalnych, które mogłyby być zainteresowane zatrudnieniem kogoś z doświadczeniem bibliotecznym. W Teatrze Wielkim Marek czuł się jak w raju. Oglądanie prób, rozmowy z muzykami orkiestry, obserwowanie pracy reżysera i dyrygenta. Wszystko to przywracało mu poczucie połączenia ze światem kultury, z którego został brutalnie wyrwany. Andrzej przedstawił go zespołowi jako swojego przyjaciela, bibliotekarza i miłośnika opery. Nikt nie pytał o szczegóły jego obecnej sytuacji. Wszyscy przyjęli go naturalnie, jako kogoś, kto rozumie i ceni sztukę operową. Podczas przerwy w próbach Marek rozmawiał z członkami orkiestry o różnych interpretacjach arii Cavaradossiego. Jego głęboka znajomość dzieła i zdolność do analizy muzycznej zrobiły na wszystkich ogromne wrażenie. Jeden z muzyków, który kierował biblioteką teatralną w niepełnym wymiarze godzin, wspomniał, że szukają kogoś do pomocy w katalogowaniu i digitalizacji starych partytur. Reżyser spektaklu, słysząc erudycyjne komentarze Marka o motywach psychologicznych postaci Toscy, zaprosił go do udziału w dyskusji o interpretacji.
Marek, który przez miesiące był traktowany jako niewidzialny albo problematyczny, nagle znowu stał się kimś wartościowym, czyje zdanie jest szanowane i poszukiwane. Andrzej obserwował tę transformację z rosnącym wzruszeniem. Widział, jak Marek odzyskuje pewność siebie, jak jego postawa się prostuje, jak w jego oczach znowu pojawia się błysk inteligencji i pasji. To nie była dobroczynność czy jałmużna, to było przywrócenie człowiekowi jego prawdziwej tożsamości. Dyrektor teatru pod wpływem entuzjazmu zespołu zaproponował Markowi tymczasową pracę przy organizacji archiwum teatralnego. Nie była to stała posada, ale początek drogi powrotnej do normalnego życia. Wieczorem, przygotowując się do spektaklu, Andrzej czuł szczególną motywację. Wiedział, że na widowni będzie siedział człowiek, dla którego ta opera oznacza nie tylko rozrywkę, ale powrót do świata, z którego został wykluczony. Wieczorny spektakl Toscy był dla Marka doświadczeniem transformacyjnym. Siedził w loży, którą Andrzej zarezerwował specjalnie dla niego, ubrany w pożyczony smoking, czując się jak w poprzednim życiu, gdy regularne chodzenie do teatru było dla niego naturalną częścią egzystencji. Interpretacja Andrzeja była tego wieczoru szczególnie poruszająca. Arie Cavaradossiego śpiewane były z taką pasją i głębią, że cała widownia była nimi zahipnotyzowana. Marek słuchał z łzami w oczach, nie tylko z powodu piękna muzyki, ale przede wszystkim dlatego, że ten spektakl symbolizował jego powrót do świata, który myślał, że stracił na zawsze. W przerwach między aktami inne osoby w loży, członkowie łódzkiej elity kulturalnej, rozmawiali z Markiem o operze, nie mając pojęcia o jego niedawnej sytuacji. Jego erudycja i głęboka znajomość materii robiły na wszystkich wielkie wrażenie. Jedna z dam, która prowadziła fundację kulturalną, była tak zachwycona jego analiza, że zaprosiła go do współpracy przy organizacji cyklicznych spotkań dla miłośników opery. Po spektaklu, podczas przyjęcia dla artystów i VIP-ów, Marek był otoczony ludźmi, którzy chcieli z nim rozmawiać o muzyce, literaturze, sztuce. Dyrektor miejskiej biblioteki, dowiedziawszy się o jego przeszłości zawodowej, zapytał o możliwość współpracy przy projekcie digitalizacji cennych zbiorów. Andrzej obserwował to wszystko z rosnącym wzruszeniem i satysfakcją. Jego impulsywna decyzja sprzed 2 dni uruchomiła lawinę pozytywnych zmian. Marek nie tylko odzyskiwał godność i miejsce w społeczeństwie, ale okazywał się wartościowym specjalistą, którego wiedza i doświadczenie były potrzebne w wielu instytucjach kulturalnych. Anna, która również była na spektaklu, rozmawiała z żonami innych artystów o możliwościach długoterminowego wsparcia dla Marka. Jako psycholog wiedziała, że prawdziwa reintegracja społeczna wymaga nie tylko pracy, ale całej sieci wsparcia społecznego.
Następne dni w domu Słowików były dla Marka intensywnym procesem powrotu do normalnego życia. Anna, wykorzystując swoje doświadczenie psychologiczne, pomagała mu stopniowo odbudowywać poczucie własnej wartości. Rozmawiała z nim o jego traumach, o mechanizmach, które doprowadziły do bezdomności, o strategiach radzenia sobie z trudnymi emocjami. Marek rozpoczął systematyczną pracę nad sobą. Każdego ranka robił listę rzeczy do załatwienia. Najpierw drobnych, potem coraz bardziej ambitnych. Pierwszy dzień to było wzięcie prysznica i uporządkowanie wyglądu. Drugi – przeczytanie gazety i zorientowanie się w bieżących wydarzeniach. Trzeci – napisanie pierwszej wersji CV. Andrzej tymczasem wykorzystywał swoje kontakty w środowisku kulturalnym, dyskretnie wypytując o możliwości zatrudnienia dla kogoś z doświadczeniem bibliotecznym. Nie ujawniał szczegółów sytuacji Marka, ale przedstawiał go jako wykwalifikowanego specjalistę, który po okresie choroby szuka nowej szansy zawodowej. Anna pomagała Markowi w przygotowaniu się do rozmów kwalifikacyjnych. Ćwiczyli z nim sposób przedstawiania się, odpowiadania na trudne pytania o przerwę w karierze, podkreślania jego mocnych stron i doświadczenia. Marka Most zaskoczyło, ile rzeczy zapomniał o normalnym funkcjonowaniu w społeczeństwie. Po tygodniu pobytu u Słowików Marek wyglądał i czuł się jak zupełnie inny człowiek. Odzyskał pewność siebie, jego postawa się wyprostowała, wrócił mu błysk w oczach. Najbardziej zauważalne było to, że znowu zaczął się śmiać. Spontanicznie, naturalnie, z prawdziwą radością. Andrzej zaproponował mu pierwszy test – wyjście razem na obiad do eleganckiej restauracji. Dla Marka było to wyzwanie. Pierwszy raz od miesięcy miał jechać w miejsce publiczne jako pełnoprawny uczestnik życia społecznego, nie jako ktoś, kto prosi o jałmużnę. Obiad w restauracji był dla Marka prawdziwym testem. Siedział przy eleganckim stole, obsługiwany przez kelnerów, rozmawiając z Andrzejem o sztuce i literaturze. Inne osoby w restauracji widziały dwóch eleganckich mężczyzn prowadzących erudycyjną rozmowę. Nikt nie podejrzewał, że jeden z nich jeszcze tydzień temu spał na ulicy. Podczas obiadu Andrzej opowiedział Markowi o swoich planach dotyczących większego zaangażowania społecznego. Spektakl Toscy pokazał mu, jak ważne jest dzielenie się sztuką z osobami, które mogą nie mieć do niej łatwego dostępu. Myślał o organizowaniu koncertów charytatywnych, wykładów o operze, projektów łączących kulturę z pomocą społeczną. Marek zaproponował swoje wsparcie w tych planach. Jego doświadczenie biblioteczne i znajomość literatury oraz muzyki mogłyby być bardzo przydatne w organizowaniu wydarzeń kulturalnych. Po raz pierwszy od miesięcy mówił o przyszłości z entuzjazmem i konkretnymi pomysłami.
Po obiedzie poszli razem do księgarni, gdzie Marek pierwszy raz od dawna mógł kupić książkę. Wybrał tom poezji Wisławy Szymborskiej, poetki, którą uwielbiał, ale której utworów nie mógł czytać przez ostatnie miesiące. Samo trzymanie nowej książki w dłoniach było dla niego wzruszającym momentem powrotu do świata kultury. Wieczorem w domu Słowików Marek czytał na głos fragmenty poezji Szymborskiej. Anna i Andrzej słuchali z zachwytem. Jego sposób interpretacji tekstów, głębokość rozumienia poezji, umiejętność wydobywania ukrytych znaczeń. Zdali sobie sprawę, że mają do czynienia nie tylko z człowiekiem w kryzysie, ale z prawdziwym erudytą i pasjonatem kultury. Tego wieczoru Marek po raz pierwszy od miesięcy zasnął z książką w dłoniach, czując, że odzyskuje nie tylko dom i jedzenie, ale przede wszystkim swoją tożsamość jako człowieka kultury i intelektualisty. Następny tydzień przyniósł pierwsze konkretne oferty pracy. Dyrektor teatru, pod wpływem entuzjazmu swojego zespołu, zaproponował Markowi stałą współpracę przy reorganizacji biblioteki teatralnej. Miejska Biblioteka Publiczna szukała specjalisty do projektu digitalizacji starych zbiorów. Fundacja Kulturalna potrzebowała kogoś do pomocy w organizowaniu wykładów i spotkań literackich. Każda z tych propozycji była dla Marka jak dar z nieba, ale jednocześnie źródłem stresu. Po miesiącach życia na ulicy, gdy jego jedynym celem było przetrwanie do następnego dnia, nagłe pojawienie się perspektyw zawodowych było przytłaczające. Anna pomagała mu w analizowaniu opcji i podejmowaniu decyzji. Ostatecznie Marek wybierz pracę w teatrze. Kombinowała jego pasję do opery z praktycznym doświadczeniem bibliotecznym. Dodatkowo pozwalała mu pozostać w kontakcie z Andrzejem i środowiskiem, które go przyjęło. Praca była na pół etatu, co dawało mu czas na stopniowe przyzwyczajanie się do rutyny zawodowej. Pierwszy dzień pracy był dla Marka wielkim emocjonalnym wyzwaniem. Ubierał się ze specjalną starannością, sprawdzał wielokrotnie, czy ma wszystkie potrzebne dokumenty, czy wie, gdzie ma się zgłosić. Andrzej zaproponował, że odprowadzi go do teatru, ale Marek grzecznie odmówił. Chciał ten pierwszy dzień przejść samodzielnie. W teatrze został ciepło przyjęty przez zespół. Pracownicy biblioteki teatralnej pokazali mu zakres obowiązków, wprowadzili w system katalogowy, opowiedzieli o planowanych projektach. Marek od razu poczuł się w swoim żywiole. Książki, dokumenty, system organizacyjny były jego naturalnym środowiskiem. Wieczorem wrócił do domu Słowików promienny i podekscytowany. Opowiadał o swoim dniu z entuzjazmem, który Anna i Andrzej pamiętali z pierwszych dni znajomości. Był to wyraźny znak, że Marek nie tylko odzyskuje stabilność życiową, ale także radość z pracy i poczucie sensu.
3 miesiące po tamtym mroźnym spotkaniu na schodach Marek wynajmował małe, ale przytulne mieszkanie niedaleko teatru. Mieszkanie było skromne, ale czyste i ciepłe. Dla kogoś, kto spędził miesiące na ulicy, było to luksus nie do przecenienia. Ściany ozdobił reprodukcjami ulubionych obrazów i półkami pełnymi książek. Jego praca w teatrze rozwijała się doskonale. Nie tylko uporządkował bibliotekę teatralną, ale rozpoczął projekt digitalizacji historycznych programów i recenzji. Jego znajomość opery pozwoliła mu na tworzenie szczegółowych opisów i komentarzy, które czyniły archiwum teatralne znacznie bardziej wartościowym dla badaczy i miłośników sztuki. Andrzej i Anna stali się jego prawdziwymi przyjaciółmi. Regularnie spotykali się na obiadach, chodzili razem do teatru, dyskutowali o książkach i operze. Marek często pomagał Andrzejowi w przygotowaniach do nowych ról, dzieląc się swoją wiedzą o kontekście historycznym i literackim interpretowanych utworów. Historia transformacji Marka stała się inspiracją dla wielu osób w łódzkim środowisku kulturalnym. Anna i Andrzej postanowili sformalizować swoją działalność pomocową, zakładając fundację Druga Szansa, która specjalizowała się w pomaganiu wykształconym osobom bezdomnym w powrocie do normalnego życia. Program fundacji był innowacyjny. Łączył pomoc materialną z mentoring zawodowym, wsparciem psychologicznym i budowaniem sieci kontaktów społecznych. Każda osoba objęta programem otrzymywała nie tylko tymczasowe mieszkanie i pomoc w znalezieniu pracy, ale także długoterminowe wsparcie w odbudowywaniu swojej tożsamości społecznej i zawodowej. Marek został pierwszym ambasadorem programu, opowiadając swoją historię na konferencjach, w mediach, podczas spotkań z potencjalnymi darczyńcami. Jego przypadek pokazywał, że bezdomność może dotknąć każdego, niezależnie od wykształcenia czy poprzednich osiągnięć, ale przy odpowiednim wsparciu można z niej wyjść i odbudować pełnowartościowe życie. Najważniejsze było jednak to, że zarówno Andrzej, jak i Marek zrozumieli uniwersalną prawdę, że prawdziwe człowieczeństwo objawia się nie w tym, co posiadamy, ale w tym, jak traktujemy innych ludzi w potrzebie. Czasem wystarczy jeden gest dobroci, żeby zmienić życie, ale prawdziwa transformacja wymaga długoterminowego zaangażowania, cierpliwości i wiary w drugiego człowieka. Historia ich przyjaźni stała się legendą w Łodzi. Przypomnieniem o tym, że za każdą trudną sytuacją kryje się człowiek z marzeniami, talentami i potrzebą godności, który czeka tylko na szansę powrotu do normalnego życia. Pokazywała też, że prawdziwa pomoc to nie jałmużna, ale inwestycja w potencjał drugiego człowieka i wiara w jego zdolność do odbudowania swojego życia.